dziesięć. Carbonemys. Jest to prehistoryczny gatunek wymarłego żółwia, a właściwie mega żółwia, żyjącego około sześćdziesiąt milionów lat temu na terenach dzisiejszej Kolumbii. Szczątki zwierzęcia zostały odnalezione w roku dwa tysiące piątym w jednej z kopalni węgla. Żółw osiągał imponujące rozmiary nawet do ponad stu siedemdziesięciu centymetrów długości. Ciekawostką jest to, że zwierzę posiadało tak silne szczęki, że gdyby nie fakt, że było roślinożerne, to mogłoby pożreć nawet bez problemu krokodyla. dziewięć. Gigantopithecus. Była to największa żyjąca kiedykolwiek małpa człekokształtna, żyjąca od miliona do trzystu tysięcy lat temu. Był to jeden z naszych przodków i osiągał imponujące rozmiary nawet do trzech metrów wzrostu oraz wagę dochodzącą do pięciuset czterdziestu kilogramów. Miejsca, w których żyły te małpy, to Chiny, Indie i Wietnam. Niestety wyginęły ze względu na zmiany klimatyczne i ograniczone ilości pożywienia. osiem. Pulmonoscorpius. To wymarły gatunek skorpiona żyjącego na terenach dzisiejszej Europy w epoce paleozoiku, a dokładnie około trzystu milionów lat temu. Skorpiona tego wyróżniały imponujące rozmiary. Szkielet znaleziony w Szkocji dowodzi, że te pajęczaki mogły osiągać długość nawet siedemdziesięciu centymetrów. Żywiły się głównie stawonogami i małymi czworonogami. siedem. Helikorpion. A to dla odmiany jeden z najdłużej żyjących gatunków na planecie. Ta rekinopodobna ryba zamieszkiwała nasze morza od trzystu dziesięciu do dwustu pięćdziesięciu milionów lat temu. Jej charakterystyczną cechą jest tak zwana spirala zębowa, która tworzyła się dlatego, że rybie nie wypadały stare i zużyte zęby, a w ciągu życia jej szczęka po prostu wydłużała się. Dokładne skamieniałości szkieletu pozaczaszkowego niestety nie zostały znalezione, dlatego również dokładny wygląd zwierzęcia pozostaje kwestią spekulacji. sześć. Arthropleura, czyli wymarły starożytny roślinożerny wij, żyjący w okresie późnego karbonu, czyli jakieś trzysta milionów lat temu, na podmokłych terenach Szkocji oraz U S A. Arthropleura mierzyła od stu pięćdziesięciu do dwustu pięćdziesięciu centymetrów długości, co czyni ją największym lądowym stawonogiem w historii Ziemi. Wyposażona była w trzydzieści par odnóży, a jej szerokość sięgała nawet pięćdziesięciu centymetrów.
pięć. Megaterium. Może trudno w to uwierzyć, ale to zwierzę osiągające rozmiary współczesnego słonia było rodzajem leniwca, żyjącego jeszcze około jedenaście tysięcy lat temu na obszarach Ameryki Północnej. Ten właśnie rodzaj leniwca należał do największych ssaków, jakie chodziły po ziemi. Ważył nawet do pięciu ton i gdy stał na dwóch łapach, osiągał wysokość nawet do sześciu metrów. Wyposażony był w pazury o długości nawet do trzydziestu centymetrów. Zwierzę było prawdopodobnie roślinożerne i żywiło się głównie liśćmi. Jednak cały czas trwają na ten temat spory, ponieważ niektórzy badacze twierdzą, że żywiło się również małymi zwierzętami oraz padliną. cztery. Phorusrhacidae. Mówimy tu o całej rodzinie wymarłych nielotnych ptaków, z których wiele należało do największych ptaków w historii. Były spokrewnione z dzisiejszymi kariamami. Większość z nich była drapieżnikami, a zamieszkiwały Amerykę Południową od sześćdziesięciu do dwóch milionów lat temu. Ptaki ważyły nawet do pięciuset kilogramów i osiągały wysokość nawet do trzystu centymetrów. A maksymalna prędkość na lądzie niektórych przedstawicieli tej rodziny sięgała nawet stu kilometrów na godzinę. trzy. Meganuera. A teraz wyobraź sobie ważkę, której rozpiętość skrzydeł sięga siedemdziesięciu pięciu centymetrów. Owad żył około trzystu milionów lat temu na terenach podmokłych lasów Belgii, Francji oraz Anglii. Dorosłe osobniki żywiły się ówczesnymi bezkręgowcami, takimi jak karaluchy. Osiągnięcie tak dużych rozmiarów owada możliwe było prawdopodobnie dzięki dużej zawartości tlenu w powietrzu w tamtym okresie, a dokładnie w epoce karbonu. Pierwsze szczątki Meganuery zostały odkryte we Francji w roku tysiąc osiemset osiemdziesiątym. dwa. Dunkleosteus. Miejsce drugie i ryba, ale nie byle jaka ryba, bo rodzaj wymarłej ryby pancernej, dominującej w morzach dzisiejszej Europy, Afryki i Ameryki. Szczątki ryby odnaleziono między innymi podczas wykopalisk na terenie Polski. Ryba osiągała długość dochodzącą do dziewięciu metrów, z czego trzy metry przypadały na opancerzoną tarczę głowową. Szczęki zwierzęcia nie posiadały zębów, jednak były wyposażone w zaostrzone kości szczęk tworzące powierzchnię tnącą. Ryba mogła ważyć nawet do dwóch tysięcy kilogramów. Według badaczy był to najpotężniejszy morski drapieżnik w historii Ziemi, ponieważ posiadał szczękę mogącą zaciskać się siłą nawet pięciu ton. jeden. Cameroceras. Największy w historii przedstawiciel rodziny głowonogów, a dokładniej łodzikowiec. Był prawdopodobnie największym morskim drapieżnikiem ery paleozoiku, żyjącym około czterystu siedemdziesięciu milionów lat temu. Posiadał wielokomorową muszlę, która mogła sięgać nawet jedenastu metrów długości. Zamieszkiwał głównie wody dzisiejszych terenów Syberii, Ameryki Północnej oraz Europy.
Ciekawostką jest to, że ten łodzikowiec był kompletnie ślepy i żył na dnie zbiorników wodnych. Jego życie polegało głównie na oczekiwaniu w głębinach na swoje ofiary, a żywił się prawdopodobnie wszystkim, co tylko udało mu się upolować.